Zatrzymaj się teraz i słuchaj uważnie. Życie jest zbyt krótkie, by marnować je na rozproszenia i iluzje. Wielu ludzi goni za statusem, pieniędzmi i aprobatą, wierząc, że szczęście znajduje się na zewnątrz, w czymś, czego jeszcze nie mają. Ale ten nieskończony pościg jest niewidzialnym więzieniem, które przynosi tylko lęk i pustkę. Stoicyzm uczy nas 5 prostych i potężnych prawd. Wszystko, co się dzieje, jest poza naszą kontrolą, ale to, jak reagujemy, jest naszym wyborem. Ból jest nieunikniony, ale cierpienie jest opcjonalne. Czas jest najcenniejszym dobrem i tracenie go na błahostki to marnowanie samego życia. Cnotą, a nie bogactwem mierzy się prawdziwego człowieka. I wreszcie śmierć jest pewna, a pamięć o niej daje nam odwagę, by żyć z intensywnością i celem. Kto praktykuje te lekcje, odnajduje wolność, spokój i siłę wobec każdego wyzwania. Jeśli ta wiadomość cię poruszyła, polub ten film, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzach: wybieram życie jak stoik.